Przekaz do wszystkich, przede wszystkim do polityków, ale też do państwa, do przedsiębiorców, do rządów, do polityków powinien być taki. Jeżeli nie zdamy sobie wszyscy sprawy, że mamy w Europie pięćset milionów ludności i to powinien być wspólny rynek europejski, to Europa w niedługim czasie, może średnim okresie czasowym, straci swoją konkurencyjność, ponieważ patrząc bardzo dokładnie w tej chwili na to, jak działa wspólny rynek, który werbalnie i oficjalnie jest przez wszystkich niezwykle popierany. Ja widzę wyraźnie, że każdy kraj stosuje różnego typu regulacje, które chronią jego wewnętrzny rynek. Każde działanie na poziomie rządu narodowego, które ochrania własny rynek, czy to jest rynek wielki, siedemdziesięciomilionowy, czy to są, jest to rynek dla kraju kilkumilionowego, każde takie działania osłabia Unię Europejską jako całość. Trzy rzeczy mamy, które w, w tym moim filarze są jakby niezwykle ważne. Po pierwsze, przejrzenie całych regulacji europejskich. Musicie nam pokazywać, a ja jestem naprawdę w niezwykle intensywnym dialogu z przedsiębiorcami od samego początku, odkąd jestem w komisji. Musicie nam pokazywać, gdzie są blokady, które na poziomie europejskim uniemożliwiają wam działalność. Druga rzecz, bardzo silne i stanowcze działania, jeżeli chodzi o poszczególne rządy europejskie. Nie mamy wspólnego rynku usług, nie mamy wspólnego rynku em, em, cyfrowego i to są bardzo silne działania w kierunku rządów narodowych. I trzecia rzecz, e, ja mam w swoim portfolio również przemysł, przemysł, reindustrializację, ale wyłącznie, czy jakby najbardziej, naszym największym celem jest pójście w kierunku innowacyjności, bo to powinna nas odróżniać. Tym musimy wygrywać na całym świecie. Więc e, przekaz taki najbardziej ogólny na początek jest taki. Europo, wszystkie kraje, jeżeli nie zrozumiecie, że macie duży wspólny rynek i ten wspólny rynek jest największą wartością. Jesteśmy w tej chwili ogromnym obszarem gospodarczym, który musi czuć się jako jeden obszar, to rzeczywiście zaczniemy przegrywać na różnych etapach i, i, w, i w różnych dziedzinach.